Zrobiliśmy zakupy, mebelki przyjechały, mamy odpowiednie narzędzia, możemy przystąpić do montażu naszej zabudowy kuchennej. Od panów w sklepie dostaliśmy taką ściągawkę, gdzie były rozpisane różne rozmiary szafek, wybraliśmy odpowiednie, wszystko przyjechało, możemy przystąpić do montażu. A do samego montażu potrzebujemy na pewno poziomicę, wkrętarkę, miareczkę, ołóweczek, kątownik się przyda, kołki szybkiego montażu, zestaw różnych końcówek i wkrętów, młotek gumowy oraz młotek zwykły, wiertarka najlepiej z dobrym udarem z materiałów. Przede wszystkim listwę do montażu wiszących szafek. Mamy tutaj same szafki, fronty. Zaczynamy skręcanie szafek. Zaczynamy od wiszących szafek. Szafka nasza wisząca będzie miała czterdzieści centymetrów wysokości, ale hak do jej mocowania będzie umieszczony trzy centymetry poniżej tego wymiaru, czyli na trzydzieści siedem centymetrów. Szafka zachodzić będzie około centymetra na kafelki, ponieważ do haka, który będzie umocowany w tej szafce, mamy trzydzieści siedem centymetrów, więc bierzemy mniej więcej stąd wymiar trzydzieści siedem i zaznaczamy sobie tutaj górny poziom listwy mocującej, którą mamy tutaj. Wyznaczamy poziom listwy. W związku z tym, że moja kuchnia jest stosunkowo mała, przewiduję duże obciążenie na naszych półkach, dlatego zrobię otwory co mniej więcej piętnaście do dwudziestu centymetrów. Gdybyśmy nie pamiętali, gdzie znajduje się okablowanie podtynkowe, na wszelki wypadek omińmy piony, w których występuje jakikolwiek przejaw prądu, czyli albo kontakty, albo jakieś takie właśnie kabelki. Teraz użyjemy młotka. Zobaczmy, cóż to nam przywieźli. Mamy tu przygotowane otwory prawdopodobnie pod zawiasy. Mamy zestaw śrubek, wieszaków i półka wewnętrzna oraz łącznik ścianki tylnej. Przystępujemy do montażu. Doszliśmy już do tego, które otwory są które. Instrukcję odłożymy na bok.
To są konfirmaty, a to jest do nich kluczyk. Ale jeżeli mamy taką samą końcówkę w naszym zestawie, to wygodnie będzie to po prostu zrobić wkrętarką. Teraz drugi boczek. To są wieszaki, a to, jak sądzę, są do nich śrubki. Zmieniamy końcówkę na krzyżakową. Zakładamy teraz plecy białym do środka. Wstawiamy nasz łącznik. W naszych wieszakach mamy dwie śrubki, które regulują jedna odległość od ściany, druga wysokość samej szafki. Montujemy teraz fronty. Tu mamy hamulec, który zamontujemy w tym miejscu, żeby drzwi nam nie trzaskały. Niezbędna wkrętarka. Teraz przymierzymy. Przykładamy poziomicę. Czas na szafki stojące. To są boczki do naszych szuflad. Przykręcamy prowadnicę do szuflad. Teraz czas na montaż szuflady. To są boki, to jest spód.
To jest front. Kładziemy go na podłodze frontem do podłogi. Montujemy teraz plecy. Odwracamy do góry nogami i mocujemy bazy dla tych oto nóżek. Wszystkie szafki mamy już na swoim miejscu. Regulacją ich zajmiemy się przy montowaniu blatu, co będzie miało miejsce w kolejnym odcinku. Zapraszam serdecznie.